Jesteśmy w biurze wezwań Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego w Lublinie, gdzie przyjmowane są zgłoszenia do zdarzeń, wypadków, zachorowań i skąd wysyłane są zespoły ratownictwa medycznego do realizacji zadań. Dzwoniąc pod numer dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, często możemy usłyszeć zapowiedź operatora W C P R-u numer, z numeru sto dwanaście, bo tak operatorzy sieci przekierunkowują rozmowy. Wtedy operator z numeru sto dwanaście przekieruje rozmowę do dyspozytora medycznego, gdzie zostanie przyjęte zgłoszenie.
Ratownictwo medyczne L dwanaście, słucham.
Zgłoszenia przyjmują dyspozytorzy przyjmujący, wpisują kartę w komputer. Te karty pojawiają się na wszystkich monitorach. Od tego momentu ja jakby kontroluję pracę zespołu ratownictwa medycznego, czyli dysponuję odpowiedni zespół do danego zdarzenia, najbliżej znajdujący się miejsca zdarzenia.
Proszę czekać, przyjęłam zgłoszenie, karetka jest w drodze.
Najważniejszy jest adres, jakieś punkty odniesienia, lokalizacja, żeby zespół ratownictwa mógł swobodnie dotrzeć. Ważne jest jeszcze, kto jest poszkodowany, jeżeli jest to wypadek, ile jest osób poszkodowanych. Ważne są też dane osoby dzwoniącej, czyli numer telefonu, nazwisko. Jest to potrzebne ewentualnie do kontaktu, gdyby zespół nie mógł dotrzeć do miejsca zdarzenia.
Zadając pytania, jest nam to konieczne do tego, żeby wiedzieć, jaki zespół zadysponować, czy zespół specjalistyczny, czy podstawowy. Musimy wiedzieć gdzie, musimy wiedzieć, ile lat ma chory, ponieważ to też jest bardzo ważne, czy jest to dziecko, czy jest to osoba dorosła.
Dyspozytor, zbierając wywiad, zada pytania, na które rzeczowo w sposób dość szybki należy odpowiedzieć. Jeżeli nie usłyszymy zapowiedzi, że wezwanie zostało przyjęte, nie należy się rozłączać. Dyspozytor może zadać dodatkowe pytania. Dyspozytor, rozmawiając z osobą wzywającą karetkę pogotowia, yy, kontynuuje rozmowę, ale zespół jest już zadysponowany do zdarzenia.
Proszę mi powiedzieć, czy babcia jest w kontakcie? Oddycha?
Mhm, mhm. Proszę chwileczkę zaczekać.
Jeżeli dyspozytor, przyjmując zgłoszenie, będzie dalej kontynuował rozmowę z osobą wzywającą, to nie należy myśleć, że zespół ratownictwa nie jest w drodze. Zespół jest wysłany do zdarzenia, a dyspozytor dodatkowo precyzuje pytania, które chce przekazać zespołowi jadącemu do zdarzenia, bądź zadysponowanie jeszcze jednego zespołu, jeśli jest to wypadek drogowy.
Dobrze, ale w tej chwili tak słabo się czuje? W tej chwili tak słabo się czuje, ale oddycha normalnie, jest przytomny, jest w kontakcie.
Dyspozytor, który wysłał zespół ratownictwa medycznego do zdarzenia, kontynuuje rozmowę niejednokrotnie z osobą wzywającą, udzielając instruktażu, jak należy postąpić do czasu przyjazdu karetki pogotowia do miejsca zdarzenia.
Jest pani w stanie kontynuować tam uciskanie klatki piersiowej? Mhm, dobrze, to proszę uciskać cały czas klatkę piersiową do przyjazdu zespołu ratownictwa, dobrze? A ta pani niech druga wyjdzie do drogi, żebyśmy mogli trafić. Mhm, karetka jest w drodze. Dobrze, gdyby się coś zmieniło, to proszę do nas dzwonić.
Z tego stanowiska mogę obserwować karetki zespoły ratownictwa medycznego, które dojeżdżają do pacjenta, do zdarzenia. Mogę obserwować, w jakim czasie dojeżdżają, w jakim miejscu się znajdują, jak daleko mają jeszcze, żeby właśnie jak najszybciej do tego pacjenta dotrzeć.
Pod ośrodek zdrowia gdzie? Przy ośrodku zdrowia w Rudnie pan będzie czekał, tak? Dobrze, proszę pana, przyjęłam zgłoszenie. Przyjęłam zgłoszenie, proszę czekać, dobrze?
Chcielibyśmy zwrócić na to uwagę, żeby ludzie konkretnie i sensownie odpowiadali na te nasze pytania, bo najczęściej przerywają rozmowę albo denerwują się i, i po prostu mamy później problem. Musimy odzwaniać, dopytywać się, niejednokrotnie nie chcą odbierać od nas telefonów i w zasadzie karetka czasami jedzie, nie wiedząc do czego i po co. Wszystkie parametry są bardzo dobre, proszę pani. Tak. Wszystko dobrze. Mhm.
Niejednokrotnie wzywani jesteśmy do zachorowań. Do zachorowania można wezwać lekarza z nocnej świątecznej opieki, tylko że nie wszyscy pacjenci wiedzą, wiedzą, gdzie mogą skorzystać z takiej pomocy, ponieważ są nieinformowani przez lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, nie mają rzetelnej informacji, nie znają numerów telefonów. Dzwoniąc do pogotowia ratunkowego niejednokrotnie podajemy im te numery telefonów, gdzie mogą korzystać. Nie zawsze też y, jesteśmy, wzywani jesteśmy też jako transport, żeby przetransportować chorego do szpitala. Tak naprawdę też nie wszyscy pacjenci muszą jechać karetką pogotowia. Wzywa się karetkę pogotowia dlatego chociażby, żeby uniknąć kolejki w szpitalnym oddziale ratunkowym.
Ratownictwo medyczne L dwadzieścia dwa, słucham. A skąd pani dzwoni? Z jakiej ulicy?
Ile?